Dobra, chyba powinno być ok. Czekamy sobie, aż więcej ludzi przyjdzie. Bo nie chcę robić openingu, jak nikogo nie ma. Ale są nowe skrzyneczki, więc może być ciekawie. Toxic. Kurde, no dodali konkrecik. Szczerze mówiąc. Poseidon i chuj. Case Hardened. Grubo. Co tu jeszcze dodali? Za 5 dych Omega. Kosy, rękawiczki, cesarzowa. Kill confirmed. Zabójstwo potwierdzone. Za 5 dych. Za stówkę. No to też konkrecik jest w sumie. Najtańszy chyba z tego jest See You Later, Cyrex i Bizon. Ale chyba taką jedną otworzymy. Siema Zartex, przepadasz za Robloxem? Nie wiem, co to jest nawet, stary. Nie mam pojęcia. To jest w sumie tylko Wildfire. Ale szóstkę. Też sobie otworzymy może takie z dwie. Shadow. Jak tu jest kosa? Tu jest kosa w środku, lol. Ciekawe, ile procent jest na to. Z tym jest właśnie lipa. Cześć Wiki. Przeczytałem, widziałem, że masz live'a, byłem u ciebie na chwilę, ale nawet dźwięku nie miałeś. Więc mówię, wyszedłem. Konrad, siemaneczko. Kurczę, no. Dobra, mamy dwie stówy do wydania. <clears throat> Myślę, że na początek otworzymy sobie kilka takich mniejszych. Póki ludzie nie przyjdą, a później rypniemy może coś na konkrecik. Nie, Zartek, w ogóle nie miałeś żadnych dźwięków, ani z gry, ani nic nie mówiłeś. Tylko gra była bez dźwięku, więc... Ale mniejsza. No to była skucha. Ale więcej skinów to więcej na upgrade'a, nie? No, z tym też troszeczkę lipa. Przycina troszeczkę stronkę. Jak coś, to dajcie znać, czy nie jest za głośno otwieranie.
No i oczywiście, że nie. Dobra. Jeszcze z dwie może sobie takie też otworzymy na raz. Ja sobie zapalę na od stresa. On mógł stanąć na tym Famasie. O, tu za piątaka. Dobra. Dobra, następna z najtańszych jest w sumie taka, więc sobie otworzymy jedną na pewno. Chyba że będzie proficik, może jakieś to dwie. Zobaczymy. Lipa. Piątka w dupę. Dobra. Otworzymy sobie Toksika w takim razie. Jest jako trzeci od dołu. Rosnąco. O, o, o. A jednak nie. A myślałem, że Atomic Alloy będzie. Ale tu też jest ten. Trzykrotność prawie zysk. Jeszcze jedną. A co tam? No nie, Izak, wiedziałem, kurwa. A wszędzie dookoła fioletowe. Co? 11 ziko? I tak jest do przodu. To jeszcze jedno. Myślałem, że to z 30 groszy jest warte. No dobra, teraz to na pewno będzie warte. No właśnie. Delusion. Dobra, na upgrade'a będzie. Kurde, ale tutaj był przypał straszny, bo piątka w plecy była w tym Diablo. Więc sobie otworzymy jeszcze. Nie, Konrad. No, o, jak blisko było Wildfire'a, kurczę. A to znowu jest dupa, to wychodzi najgorsza skrzynka. No to strasznie zawyża cenę. Dobra, ostatni raz to otworzę. Bo kurde, nie wierzę, że takie... To najgorsza skrzynka wychodzi, że to jest... Leć jeszcze, leć. Nie chuj. Dobra. Więc jeśli będziecie chcieli otwierać nowe skrzyneczki, nie polecam skrzynki Diablo. To jest gówno. Dobra, teraz rozkminiam, czy otworzyć dwie Omega, czy jedną Dream. Patrzcie, to jest w Omega. Są kosy, rękawiczki, cesarzowa i tak dalej. Same fajne skiny tak naprawdę. I trochę mi przymula. A znowu z kolei tą za stówkę. W sumie dużej różnicy nie ma, ale są droższe kosy na pewno i fuel injector jest. Praktycznie wszystko wychodziłoby powyżej stówy odtąd w górę. Tak mi się wydaje. Jak myślicie? Otwierać za stówę czy dwie po 50? Decyzja należy do Was.
Czekam na waszą decyzję. Dwie omega? Dwie po 5 dyszek? Też tak właśnie rozkminiałem, bo jednak większa szansa troszeczkę na kosę czy coś, nie? To tak zrobimy. Tak zrobimy. Spoczko. Siemaneczko w ogóle wszystkim. Redline. 9 zł do przodu. Nawet 10. Fajnie. Nie powiem, że nie. No to jest chyba dużo, dużo mniej warte. Co? <laughs> 5 dych skrzynka, skin za 7 ziko? Jakie dno. Ale przypał. Dobra, to jesteśmy jakieś 33 zł na minus z tych skrzyneczek Omega w takim razie. Ej, otworzymy sobie może z dwie albo trzy nawet takie shadowy. Bo to też jest kosa i też są fajne skiny dosyć. Chociaż tak naprawdę to fajne skiny zaczynają się odtąd w górę. Dobra, może jedną najpierw zobaczymy, co dropnie. No elo, elo. Fade Mac 10. Ile to jest warte? No jest 3 zł na plus niby. To jeszcze jedno. 4 nawet chyba. To po 14 jest. Przed chwilą było po 15 na głównej stronce napisane, że jest. Jak było znowu blisko tej kosy, to jest porąbane, ale znowu jest na plus. To jeszcze jedną. Chyba będzie ostatnia wtedy. No i z tego jest pipka. Dobra, jednak jak jest na plus, no, jak jest na plus, to jednak trzeba wtedy spierdzielać, nie? Kowerta? Nie wiem, czy mnie już stać jeszcze na kowerta. Kowert, kowert, a gdzie to ty jest? To nie jest z nowych. Bo my nowe otwieraliśmy teraz. Kowert. Gdzie to jest, mordko, powiedz tylko. Ja ślepy jestem. Kowert, to już mnie nie stać. To już mnie nie stać na to. Dobra, mamy 13 ziko w sumie. 13 ziko. Na upgrade'a sobie weźmiemy trochę skinów, nakulamy. Sobie łącznie 6,30. Czy się zwróci? O 30 groszy się zwróciło. To sobie sprzedamy może. 7,60. To jeszcze raz 4.
A jakby tu stanęło, to by było na plus sporo. Dobra, w sumie tylko to wyszło w miarę. Co, idziemy na upgrade'a, nie? Nowe skrzyneczki przetestowane, nie najgorzej w sumie. Już widzę, że coś tutaj jednak wypłacę sobie. Dobra. Polecimy od najtańszych standardowo. I te najtańsze spróbujemy robić na 10. Na pierwszy zawsze od lewej od góry jaki będzie, na 10. A właściwie mógłbym tak zrobić, o. Jeszcze mi przysłoniło, ale nie weszło. Dobra, to weźmiemy sobie teraz tego. Będziemy sobie tak po kolei może szli, jak będzie paliło. Okej. Dużych strat tak naprawdę nie ma, bo to... A siemka, Wiktor, siemka. No faktycznie, dawno cię nie było. Procenty będą malały. No kiedyś... O, niech będzie Elite Build. Z 2 albo 3 razy mi weszło, razy 10. No i dupa. Paliło Kowala w Metinie. No dokładnie. I jara wszystko. Tak bywa, nie? Święty siemanko. Gram sobie. <laughs> Ej, no wszystko pali. Nic nie wejdzie razy 10, ni chuja. Przynajmniej nie z tych tanich. No, zostały 3 skiny w sumie do razy 10 chyba, do palenia. I potem już tak rozsądnie będziemy grać. Już dwie stówy poszły się walić. Trochę za późno wszedłeś, święty. <laughs> Nie miał kto mnie ogarnąć. <clears throat> No wejdź chociaż jeden. No i leć, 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 leć. Serio. Było na równi, kurwa. Idealnie na równi, nie? No tak sobie może zrobimy. Dwie stówki. No i dupsko. Dobra. A nie mogę na pierwszą stronę przerzucić znowu. O. Tak. Okej. W sumie tego spróbujemy razy 5 może sobie zrobić. Tylko co? Do pompek nie mam żadnego w sumie skina. Albo takiego Glocka. Jak się uda, to rozdam go wam teraz. A nie, no nie rozdam teraz, bo będzie trade ban. Ale i tak spaliło.
Ale byłby dla was. Dobra. Swoją drogą mam nadzieję, że zalajkowaliście nowy odcineczek. <laughs> Jak nie, to zachęcam później, żeby sobie obejrzeć. Dobra, tego spróbujemy sobie może zrobić... Tego uspa? Chociaż nie, on nie jest jakiś specjalny. Zróbmy sobie nitro może. Kałaszka wiem, kałaszka zostawię. Wszystko pali ten upgrader. No tak ładnie na początku było, jak go wprowadzili. Ja nie widziałem tej P90 nigdy. Wszystko pali. Porażka. Dobra, myślę, że te dwa jeszcze razy 5, a później spróbujemy zrobić profit, bo to takie wariackie trochę to, co robimy. Te beretki są ciekawe. Porażka, panowie i panie. Porażka straszna. Nic razy 10, razy 5 nie wchodzi. Masakra. Dobra. Nic, nic, a nic totalnie nie wchodzi. Dobra. Próbujemy sobie razy 2. Razy 10, razy 5. Gówno upgrade'ujesz. No. Mało powiedziane. Bo zobacz, nic nie... O, teraz pierwszy skin wszedł i to razy 2 tylko, nie? Także słabo. Famasik nie jest jakiś specjalny. Tą P90 spróbujemy jeszcze zrobić. Bo ciekawe jest, nie miałem jej nigdy, nie widziałem jej nawet nigdy.
SH4 Dowkol zostawił suba.
A dziękuję za subika. Kurde, no. No ale razy 2, ale kurde, cały czas pali wszystko, nie? Wszystko spala. Autentycznie. No wiem, że tracę. No zobacz, no nic, nic nie wchodzi. Popsuł się upgrade, nie? Autentycznie się popsuł. No jak to już nie wejdzie, to ja nie wiem, co mam robić. No dopiero drugi skin wszedł, nie? A ile straciłem? Masakra.
To jest ładne, ale kto tym gra? Kto gra P2000? Zmieniaj stronę, ale to są procenty, to, że zmienię stronę, to nic nie robi. Szkoda dwóch stówek. No tak. <laughs> Ale chciałem nowe skrzyneczki wytestować troszeczkę, wiesz? Co to jest? Autoszmata Krwawy Sport? Dziwne. O, Atenkę mam w sumie. Jeden dzień roboty. Ostatnio to dostałem w sumie w pół godziny roboty. Napiwek. <laughs> Dobra, lecimy z Akarot. To za dziwka. Tum, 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 tum. Dobra. Skoro tak nie wchodzi, to spróbujemy razy półtorej, kurczę, no. Troszkę się pobawić. 65%, no jak to nie wejdzie, to ja nie wiem, to ten upgrade jest naprawdę spierdolony. Spali, no nie, weszło, dobra. A nawet jakby było na 50, to by weszło, jo? To nie można mieć takiego myślenia, to są procenty. Dobra, mamy dwa w sumie takie famasy, więc tego jeszcze można spróbować na koszmar. Chociaż chyba mam go. Chyba go mam. Nostalgia. Kurczę, większość skinów to ja kojarzę, albo są brzydkie, albo mam. Może tą memeczkę spróbuję, 60% prawie. Weszło. Okej. To Izaka palimy. Dajcie znać Izakowi, że go palę. <laughs> Tylko na co? A Mortisa może spróbuję zrobić. To 60%. Jak to zrobię, to będziemy spierdzielać na CS-a. A jak spali, to palimy Famasa. Pipka. No to jeszcze nie koniec. Dobra. No to jaramy Famasa w takim razie. Jeszcze raz na Mortisa spróbujemy. 66% prawie. Jak to nie wejdzie, to ja się poddaję i nie robię już na Keydropie openingu żadnych. Stój, suko.
Gitarka. Więc ostatecznie, podsumowując, nowe skrzyneczki są spoko, ale nie polecam skrzynki Diablo. Mamy jakieś 130 chyba złociszy, także jakieś 6-7 dyszek w plecy. Więc nie jest najgorzej. A ja teraz spróbuję wypłacić te skinki, żeby już trade ban schodził, żeby było na odcinki, giveawaye przyszłe i tak dalej. O, redline'a nie wysłałem chyba. Albo odrzuciło go. To wysłane, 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 wysłane. Nie ma nigdzie błędu. Może z redline'em wyskoczy błąd, bo się zajebałem. Chyba wszystko przyszło. Nawet z tagiem. One head, one kill. Dobra. Akceptujemy to szybko i jeszcze upgrade'niemy sobie tamte dwa skiny. Spróbujemy raz 10. Muli Steam strasznie. No dobra, to już mamy. I co jest? Dobra, jest. Mortis. Bizona w sumie nie miałem żadnego, a teraz będę miał ładnego bizona. A wupka podejrzewam, że będzie na giveaway. Albo na odcinek jakiś może. Naklejki spoko na redline. Nawet nie spojrzałem na naklejki, bo to taka ozdóbka tylko tak naprawdę. Bo to jakoś specjalnie wartości skina nie zwiększa, nie? Bynajmniej nie na Steamie. Mi się wydaje. Daj ten kod teraz, no ale jak to wyświetlę, to będą widzieć ludzie, nie? Ogarnij się. <laughs> Nie odebrałem tego aka? Czy znowu dwa razy wysłali? Będę miał bekę, jak dwa razy znowu wysłali, nie? Jak dwa razy Redline'a mi wysłali, no, dwa razy Redline'a dostałem. I kto mi powie, że to jest scam, nie? Dostałem dwa razy Redline'a, ludzie, znowu. Najpierw kiedyś dostałem dwa razy Acherona, patrzcie, mam dwa Redline'y. <laughs> Mam dwa Redline'y. <laughs> Lubię Keydropa. No to wyszedłem na zero w takim razie. A nawet na plus może. <clears throat> I co wy na to?